Elo, elo, witam was widzowie w kolejnym odcinku mrocznym na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tej ukrytej kamerze, którą pewnie tutaj widzicie, jest po prawej stronie i obserwuje mnie, więc straszne. Ale może przejdźmy do niej, bo to jest bardziej mroczne niż wam się wydaje. Przypomnę tylko, abyście zostawili suba i łapkę w górę i dobijmy chociaż pięćdziesiąt subików. Będę oceniał także wasze konta, więc tutaj macie pod moją ikoną gracza I D. No i możecie mnie do, możecie e, mnie dodawać mm, do znajomych. Trzy osoby dodam. Więc, e, więc, ale musicie oczywiście napisać komentarz i napiszcie także swoje I D, żebym mógł ocenić po prostu swoje konto, bo wkrótce nagram z tego odcinek. I uwaga, co my? U, u, ścięło. Okej. Mamy tutaj kamery Starr Parku. To jest bardzo mroczne, ale uuu, mamy tutaj kamery i czas, czas japoński. Cóż, nie dziwię się w sumie. Okej, jest widać noc, już nic się nie dzieje w Starr Parku. Chyba już zamknęli. Wow, co tu się stało? Wow. Nie, jeszcze ktoś tam chodzi. Jeszcze chyba nie zamknęli. Zajrzyjmy do... No. Zajrzyjmy do... Chwila. Hmm. Nie można już nic kliknąć? A to ciekawe. Hmm. O! <gasps> Mamy kolejne strony tego notesu. E, widzowie. Mamy, mamy strony notesu. Może wiecie co, ja wyłączę to, bo to jest mega straszne. Mamy tutaj lo- lokalizacja Security Room S E. O co z tym chodzi? Mamy tutaj tak jakby Dynamike'a zrobionego. I to jest mega dziwne. Jakiś wybuch i pokazane rękawiczki. I czyżby to miało coś związek z nowym zadymiarzem, który ma wejść? Z Rickiem? Bo tutaj mamy oficer Rick i możliwe, że to jest nazwa nowego zadymiarza.
Widzowie. Mamy siódmy jedenasty. No okej, siódmy jedenasty mamy dzisiaj, tylko że nie dziewięćdziesiąty piąty rok. To jest bardzo dziwne, dlaczego akurat taka data. Ciągle jest ten dziewięćdziesiąty piąty rok. Ej, to jest podejrzane. Tak szczerze. To jest bardzo podejrzane. Hmm. Czy to by miało coś wspólnego z... No, to jest bardzo podejrzane. No, to jeszcze kubek. Okej. O! Przesunęliśmy i mamy tutaj kolejne daty. Mamy tutaj piąty, a tu mamy szósty. Okej. I znowu mamy Rick. Okej, ma, ma tu jakieś notatki swoje. Ej. A tu mamy drugi jedenasty. Okej, on tu pisze, że ta praca jest łatwa. I to jest bardzo... Tu jeszcze nic nie jest uzupełnione. Tak jakby jutro miało się tu coś pojawić. Zobaczmy, że tutaj zostało to napisane o siódmej dziesięć. O siódmej dziesięć, no dobrze, ale co ma związek z siódmą dziesięć? I teraz siódma dziesięć czy siódma rano? Bo nie jest to dokładnie napisane. Wydaje mi się, że jest to rano, ale nie jestem w stu procentach pewny. No, naprawdę jest to creepy. Eee, wejdźmy sobie. Wow! Co to jest? Security alert. Unwatched security footage. Okej, open. Mamy tutaj kamery. Wow! A spróbujmy może wpisać siódmy, jedenasty, dziewięćdziesiąty piąty i godzina. Nie, tutaj zróbmy czwarty. Chwila. Czwarty. Tak, tutaj zróbmy piętnasta. Chwila, piętnasta trzydzieści sześć.
Pięt... Oj, ciągle mi się myli. <laughs> Przepraszam was, widzowie. piętnasta trzydzieści sześć i dwadzieścia dwie sekundy. I uwaga, co się tutaj zadzieje? O! Włączają się ponownie kamery. Okej. I mamy Mandy, która sprzedaje coś. Mamy twarz Leona, widzowie. Ujawniła się twarz Leona. Jo, okej. Goni go jakiś ochroniarz. Co? Nie, nie, nie. Okej. To już chyba przed zamknięciem Starr Parku prawie, bo dwudziesta druga tam dobija. Widać, no bo to jest chyba aktualna godzina w Japonii. Eee. Nastawiamy tu kamerę i nic się tutaj bardzo ten czas nie dzieje. Okej. To jest bardzo dziwne. Mamy tutaj wejście do Starr Parku. Okej. A tu mamy ośmiobita normalnie. Patrzcie, przecież to jest ośmiobit. To jest czysty ośmiobit. To był normalny ośmiobit. A to co to było? Czy... Ej, to jest przecież kopalnia, w której kopią Jackie i Carl. Ej, to jest bardzo... Jo, co, co to ma wspólnego z... Okej. Okay. Tutaj nic takiego nie ma, nikogo tu nie ma, chyba już przestali kopać. No tu też autka, a chyba już tu jest zamknięty jest ten Starr Park, ale naprawdę jest creepy. Tutaj ośmiobit działa. Okej, tu chyba też jest jakaś atrakcja, ale nie jestem pewien. Um, Okej. No cóż. Okej, w to klikam, to się nic nie dzieje. Przełącza się kamera. A, kamera się prze... A, no tutaj mamy to. Co to było? Długopis. Telefon? Telefonem nic nie da się zrobić. Okej. Jest dwudziesta druga na tych kamerach teraz. Hmm, ciekawe, ej. Kurczę. Hmm.
Bo jest zamknięty jest Starr Park, chodzą sobie pracownicy chyba, albo to są ochroniarze. I to jest normalnie jak, tak jakby to był ten Rick właśnie. Czy my właśnie poznaliśmy twarz Ricka? Czekaj, trzeba się tym temu przyjdzie. No tutaj nic się nie dzieje. Tutaj kuchnia to nic także nie ma. Hmm, chyba na to wychodzi, że tamten dobry to był oficer Rick. No cóż, tutaj dalej nie, nie mamy już nic. Um, tutaj mamy właśnie jakąś tam... No dobra. Eee, spoko. Jakby, no... Kurczę, no... Eee, no powiem tak, że to jest ogólnie straszne, no. Naprawdę. Okej, nic się więcej myślę nie, nie znajdziemy na tych kamerach, ponieważ już wszystkie przejrzeliśmy. No i byśmy tak szukali bez końca i to by było bez sensu. No więc... Co? Chyba myślę, że możemy zakończyć ten odcinek, ponieważ po prostu, no... No cóż, te kamery są bardzo tajemnicze. Straszna muzyka z nich leci. E, także bardzo są one tajemnicze. W opisie znajdzie się link do playlisty z, z właśnie z, z tymi odcinkami, bo jeszcze będzie parę odcinków z tego, jeśli się czegoś więcej do właśnie dowiem. No i yy, właśnie, no co? Ja żegnam się z wami i do zobaczenia. Elo.